Jakie rzeczy naprawdę warto wiedzieć o psychoterapii, szczególnie jeżeli już na niej jesteś albo dopiero się na nią wybierasz? W obecnych czasach mamy do czynienia z pewną modą na psychoterapię. Tylko czy to źle? Terapia jest potwierdzona naukowo i rzeczywiście działa. Ja nazywam się Kuba i jestem studentem piątego roku psychologii zdrowia. Na zajęciach z podstaw psychoterapii, fakultetach i praktykach zebrałem najważniejsze informacje na temat psychoterapii, żebyś Ty nie musiał tego robić. Czy terapia w ogóle działa? Na pewno. Ale czy terapia zadziała u każdego? To jest całkowicie inne pytanie. Bardzo znaczącym czynnikiem jest wybór terapeuty. Dlatego jeżeli zastanawia Cię, jak wybrać dobrego terapeutę, to odsyłam Cię do mojego poprzedniego filmu, w którym omówiłem, jak w siedmiu krokach wybrać terapeutę dla Ciebie. Zacznijmy od tego, czym w ogóle zajmuje się psychoterapeuta. Czy siedzi on sztywno na fotelu albo za kozetką i słucha Cię i tylko przytakuje? No, nie do końca. Generalnie to tak, psychoterapeuci słuchają i jest to główna część wspólna dla wszystkich nurtów terapeutycznych, a wszystkie inne rzeczy już zależą od nurtu, który wybierzesz. Na przykład w popularnym nurcie poznawczo-behawioralnym, czyli tak zwanym C B C, terapia będzie skupiała się głównie na myślach automatycznych, przekonaniach i takich Twoich zachowaniach behawioralnych, nawykach, które robisz w ciągu dnia, które mają bardzo mocny wpływ na Twoje samopoczucie. Na przykład w reakcji na jakieś wydarzenie, na przykład na oblanie egzaminu na studiach, możesz mieć myśl automatyczną: jestem beznadziejny. I możesz tą myśl uogólniać też na inne aspekty Twojego życia. I w trakcie terapii będziesz uczył się identyfikować te myśli automatyczne, wyłapywać je, żeby następnie je podważyć i budować trafniejszą wersję rzeczywistości. Nie jestem beznadziejny, tylko po prostu nie poszedł mi egzamin, bo był za trudny albo na przykład za mało się do niego przyłożyłem. W przypadku psychoanalizy, czyli drugiego nurtu psychologicznego, który jest całkowicie inny od nurtu poznawczo-behawioralnego, chociaż nurt poznawczo-behawioralny się wywodzi niejako z psychoanalizy, terapia będzie się tutaj skupiała na innych aspektach, czyli na podświadomości, nieświadomości, na mechanizmach obronnych, przeniesieniu, przeciwprzeniesieniu i innych dosyć trudnych terminach. Nie będę wyjaśniał teraz wszystkich terminów i żeby uogólnić to, czym zajmuje się terapeuta, to spójrz na ten obrazek. On jest dosyć popularny, ja go widziałem już co najmniej kilkanaście, jak nie kilkadziesiąt razy w życiu i pokazuje to, jak terapeuta zbiera te nitki, które są splątane i następnie razem z pacjentem je prostuje i przekazuje je ponownie pacjentowi. Ten obrazek też super pokazuje, że terapeuta w zasadzie nie daje za dużo od siebie, tylko pomaga pacjentowi zrozumieć pewne rzeczy I, tak jak mówiłem, zbudować trafniejszą wersję rzeczywistości. Druga rzecz dotyczy dawania rad. I jest to, tak mi się wydaje, jeden z popularniejszych mitów na temat psychoterapii, że kiedy przyjdziesz do terapeuty, usiądziesz na tym fotelu psychologa albo na kozetce, to wtedy terapeuta powie Ci, słuchaj, zrób tak, tak, tak i wtedy Twoje życie będzie już super. Nie do końca tak to wygląda. Spójrzmy jeszcze raz na ten obrazek. Terapeuta może pomóc Ci spojrzeć na Twoje życie z innej perspektywy, nabrać dystansu do niektórych rzeczy, niektóre rzeczy przemyśleć i wypowiedzieć na głos. Wbrew pozorom jest to bardzo mocny czynnik leczący, dlatego też na podobnej zasadzie działa journaling, czyli prowadzenie dziennika, gdzie zapisujesz rzeczy, które siedzą Ci w głowie i pozwalają Ci bardziej obiektywnie spojrzeć na niektóre aspekty w Twoim życiu. Ale podsumowując, terapeuta nie będzie raczej dawał Ci rad, ponieważ to Ty jesteś najlepszym ekspertem od samego siebie i od Twojego życia. W czym pomaga psychoterapia? I wydaje się to pytanie dosyć oczywiste, ponieważ terapia pomaga w różnego rodzaju problemach, trudnościach, ale też leczy zaburzenia psychiczne i choroby psychiczne. Także dotyczy generalnie sfery psychicznej, chociaż nie tylko. Jak pokazano w niektórych badaniach, terapia może pomagać Ci w leczeniu przewlekłego bólu, na przykład dzięki nauce technik relaksacyjnych, dzięki którym będziesz w stanie lepiej funkcjonować i co też koniec końców przełoży się na Twoje lepsze samopoczucie. Na terapię decydują się często też osoby z powodów czysto rozwojowych i wtedy może być ona połączona z coachingiem, tylko nie w takim wydaniu, w jakim często się obserwuje na TikToku czy Instagramie, czyli możesz wszystko, zbuduj bliźniaka, sprzedaj, zarób trzysta tysięcy. Teraz poruszymy aspekt tego, dlaczego terapia jest tak droga. Chociaż to jest pojęcie dosyć względne, ponieważ teraz obecnie w większych miastach pojedyncza sesja psychoterapii kosztuje od stu pięćdziesięciu do dwustu pięćdziesięciu złotych. I jest to spowodowane przede wszystkim tym, że przychodząc na terapię, nie przychodzisz do losowej osoby, żeby się wygadać, tylko przychodzisz jednak do terapeuty, który ma doświadczenie i wiedzę w wyłapywaniu błędnych przekonań, w wyłapywaniu myśli automatycznych. Tutaj mówię akurat w przypadku yy, nurtu poznawczo-behawioralnego, ale ma ogromną wiedzę na temat funkcjonowania ludzkiej psychiki i dlatego płacisz za usługę, płacisz za wiedzę, płacisz za wykształcenie, a nie płacisz za to, żeby móc o tak się wygadać. Chociaż nie chcę tutaj podważać aspektu samego wygadania się, ponieważ to właśnie relacja terapeutyczna jest największym czynnikiem leczącym w terapii. Dlatego wybór nurtu terapeutycznego Jest istotny, ale największym aspektem leczącym jest to, jak Ty dogadasz się z terapeutą, jaką więź z nim nawiążesz i samo wypowiedzenie Twoich trudności może być już dla Ciebie pomocne. W ostatnim rozdziale chciałbym poruszyć to, czy warto w ogóle iść na terapię na N F Z. To jest temat bardzo kontrowersyjny i zebrał największą ilość sprzecznych komentarzy na mojego Instagrama, na którego Cię swoją drogą bardzo zapraszam. Czy warto? Jeżeli nie masz środków na terapię prywatną, to zdecydowanie warto. Zdecydowanie warto spróbować, ponieważ być może trafisz na terapeutę, który spełni Twoje oczekiwania, z którym nawiążesz pewną więź. Terapia na N F Z jest o tyle ryzykowna, że nie wiesz do końca, do kogo trafisz, nie wiesz, jaki będzie ten terapeuta i no, tak jak w przypadku lekarza na N F Z. Możesz trafić na super lekarza, możesz trafić na lekarza, który jednak nie będzie do końca dobry. Jeżeli zastanawiacie się, jak w ogóle dostać się na terapię na N F Z, to ponownie odsyłam Cię do mojego poprzedniego filmu, gdzie w pięciu krokach omówiłem, jak dostać się na terapię na N F Z. I nie jest to dosyć trudne, ale największą trudnością jest oczywiście czas oczekiwania, który może być różny i może wynosić od y, trzech miesięcy do nawet dwóch lat. Dziękuję Ci bardzo za obejrzenie tego filmu. Jeżeli Ci się spodobał, to zostaw po sobie lajka, zostaw komentarz, na pewno na wszystkie odpowiem. Zachęcam Cię do sprawdzenia innych socjali i widzimy się w następnym filmie. Pa, pa!